Dowiedzieć się, o co chodzi.
Gdybyś pewnego dnia nie wrócił z pracy do domu, lecz przejechał przez cały kontynent, co wziąłbyś ze sobą? Drive. Jest to czteropłytowy zestaw 60 najbardziej ekscytujących utworów do jazdy samochodem. Eric Clapton, Chris de Burgh, Fleetwood Mac, The Christians, Jon and Vangelis, Eurythmics, Elton John, INXS i wielu innych. Czteropłytowego albumu Drive nie kupisz w żadnym sklepie. Zamów go telefonicznie. 4 godziny świetnej muzyki, z którą jazda jest dużo łatwiejsza, a droga prostsza.
My name is Luca. I live on the second floor.
Nie czekaj, zadzwoń teraz. Inside Polygram. Znamy się na dobrej muzyce.
0 7 0 0 7 4 7 7 4 0 7 0 0 7 4 7 7 4.
Zadzwoń.
Witamy w Pizza Hut. Znajdziecie tu cudowną atmosferę, sympatyczną obsługę, no i oczywiście przepyszną pizzę. Tylko w Pizza Hut. Pizza Supreme. Świeża papryka, cebula, pieczarki, pepperoni i soczysta wołowina na chrupiącym, puszystym cieście. Największa radość to uczta z przyjaciółmi. Pamiętajmy więc o kilku zasadach. Zasada numer 1. Z przyjaciółmi dziel się tym, co najlepsze, a będą ci jedli z ręki. Po prostu tak jak lubisz.
Amerykański oddział zwiadowczy przeczesuje wietnamskie lasy w poszukiwaniu zaginionych żołnierzy. Zaskoczeni przez Rosjan dostają się do niewoli. Dowódca oddziału podejmuje ryzykowną próbę ucieczki. Instynkt zabójcy. Prawdziwe męskie kino. W środę 11 listopada o 22:50 w Polsacie 2.